Ciociu, co tam masz?
Trzymam tutaj na tacy różne rodzaje chleba.
O, to będzie o chlebku?
Tak, dzisiaj będzie o chlebie, a konkretnie o tym, jakie rodzaje chleba lubią dzieci w żłobku w Lublinie, bo właśnie tutaj jestem.
Fajnie, to zaczynajmy.
Bardzo proszę. Film będzie się składał z dwóch części. W pierwszej części opowiem o pewnym teście sensorycznym, który był tutaj wykonany i będzie z niego wynikało, jaki chleb wolą dzieci uczęszczające do tego tutaj żłobka. Natomiast w drugiej części powiem o rekomendacjach odnośnie spożycia chleba przez dzieci.
A ten test, to co to będzie?
Wyobraź sobie, że pani dyrektor wpadła na pomysł, aby sprawdzić, jakie pieczywo, a w tym chleb, dzieci wybiorą i zjedzą.
I co?
Ciocie kucharki przygotowały dzieciom w kuchni różne rodzaje pieczywa. Widać chleb sitkowy, bułkę pszenną, to ta jasna, chleb żytni, to ten ciemny chleb, a oprócz tego grzanki z bułki, które zostały delikatnie zrumienione w piecu konwekcyjno-parowym.
I co dalej?
Ciocie poukładały wszystko pięknie na talerzach, a inne ciocie w jadalni podały je dzieciom.
I co?
Posłuchaj i popatrz, co tam się działo.
Zobaczcie, dzieci, macie dzisiaj dużo chlebków do wyboru i bułeczek. Proszę, częstujcie się. Wybierzcie, na co macie ochotę.
Ale chętnie dzieci sięgają po różne pieczywka. Nie wierzę normalnie. Biorą sobie na talerzyk nie tylko grzanki z bułki, ale również i ten ciemny chlebek.
Tak, okazało się, że dzieci nakładały sobie na talerz różne kawałki pieczywa, a wiele z nich wzięło sobie nawet kilka porcji pieczywa ciemnego.
A ja myślałam, że zostawią to ciemne pieczywo i nie będą go jeść.
A tu zaskoczenie, prawda? Dzieci zjadły ze smakiem wszystkie rodzaje pieczywa, które im ciocie kucharki przygotowały.
A jaki chleb jest zalecany dla dzieci, ciemny czy jasny?
Wyjaśnijmy sobie jedno. Chleb razowy, czyli ciemny, wypiekany jest z mąki żytniej, pszennej lub mieszanej i określenie razowy związane jest ze stopniem przemiału ziaren i w przypadku mąki razowej jest to przemiał jednokrotny.
I co to znaczy?
Dzięki temu Chleb z mąki razowej zawiera otręby,
Które składają się głównie z zewnętrznej warstwy ziarna, czyli z okrywy owocowo-nasiennej. Są one źródłem wielu cennych substancji i związków mineralnych.
A konkretnie?
Szczególnie cenione są jako źródło błonnika pokarmowego, żelaza, wapnia i witamin z grupy B.
natomiast chleb biały jest wyprodukowany z mąki oczyszczonej, białej. Jest on lekkostrawny, biały i powoduje szybsze uwalnianie glukozy do krwi. Jasne pieczywo i pieczywo razowe z mąki razowej, dlatego właśnie jest ciemniejsze.
To teraz ja powiem. Pieczywo razowe zawiera otręby i więcej błonnika. Jest ciemniejsze i zawiera cenne składniki, a pieczywo jasne jest białe i ma mniej tego, co dobre dla zdrowia.
Zgadza się, trafnie powiedziane.
To jakie pieczywo jest zalecane dla dzieci żłobkowych?
Dla dzieci w wieku żłobkowym dopuszczalne są różne rodzaje pieczywa. Może to być pieczywo jasne, może być pieczywo ciemne, mogą być kajzerki, bułka wrocławska, może być chleb graham, chleb razowy lub też nawet chleb z ziarnami, jeśli dziecko potrafi sobie poradzić z pogryzieniem i nie zakrztusi się przy spożyciu takiego chleba. Tutaj mamy razowe pieczywo z ziarnami. Trzeba uważać, dzieci, które nie umieją jeszcze poradzić sobie z ziarnami, takiego pieczywa lepiej jest unikać. Natomiast dzieci, które już umieją fajnie gryźć, nie zakrztuszą się przy jedzeniu różnych ziaren, śmiało można podawać pieczywo z dodatkiem różnych ziaren. Natomiast jeśli dzieci mają alergię na gluten, no to rekomendowane jest pieczywo bezglutenowe.
A co jest dobre dla niemowlaków?
Dla niemowlaków rozpoczynających swoją przygodę z pokarmem stałym rekomendowane jest pieczywo jasne. Jest ono lżejsze i dlatego maluszki łatwiej sobie z nim poradzą.
A co jest dobre dla dwulatka?
Dla dwulatka spokojnie można podawać już pieczywo razowe. Na przykład pieczywo pszennożytnie lub pieczywo, tutaj przekroję, pokażę.
Żytnie.
Mamy pieczywo razowe, idealne dla małego dziecka.
Co jeszcze dobrego jest dla dzieci w chlebku?
W pieczywie i w każdym chlebku znajdują się węglowodany złożone. Są one niezbędne dla rozwoju małego organizmu oraz rozwoju jego mózgu.
I co?
Razowe i pełnoziarniste pieczywo
Zapobiegają skokom poziomu cukru we krwi.
zapewniają stałe uwalnianie energii.
A jest to dobre dla dzieci?
Jest to dobre nie tylko dla dzieci, ale również dla nastolatków, jak i dla osób dorosłych.
I co jeszcze trzeba wiedzieć?
W pieczywie razowym, czyli ciemnym, jest więcej żelaza niż w pieczywie jasnym.
A po co to żelazo?
Żelazo jest potrzebne, aby zapobiegać anemii, czyli powszechnemu problemowi zdrowotnemu u dzieci na całym świecie.
To co jest dobre, aby tej no anemii nie było?
Aby zapobiec niedoborom żelaza, można podawać pieczywo razowe z pire lub pastą z soczewicy lub z mięsem.
I tutaj widzisz, jak ciocie w żłobku robią pastę z soczewicy konserwowej, cebuli zrumienionej na oleju rzepakowym, czosnku z dodatkiem kopru ogrodowego oraz natki pietruszki. Te składniki zostały zmielone w maszynce i to jest efekt końcowy, a później smarowanie różnych rodzajów chleba, w tym żytniego.
A co z tym błonnikiem, co to go jest więcej w pieczywie razowym?
Błonnik zmniejsza ryzyko zaparć, wspomaga mikrobiom jelitowy i cały organizm dziecka.
A czemu jeszcze chleb jest zalecany dla dzieci w wieku żłobkowym?
Chleb jest doskonały przy przechodzeniu dziecka na pokarmy stałe. Jest idealnym produktem do nauki gryzienia i żucia. Można podawać pieczywo pokrojone na małe kawałeczki lub też podpieczone.
Wspomaga to umiejętność samodzielnego jedzenia przez małe dziecko.
A każde dziecko może jeść pieczywo?
Niestety nie. W zbożach występuje gluten, dlatego dzieci z alergią na gluten nie mogą spożywać zwykłego chleba. Mogą natomiast spożywać chleb kukurydziany, owsiany lub gryczany.
A jak podawać chleb dzieciom?
Małym dzieciom można podawać takie małe, kreatywne kwadraciki, niektórzy na to mówią wagoniki. Na początku, jak wprowadzamy dzieciom pieczywo, jeśli dziecko jeszcze sobie nie umie poradzić z pogryzieniem skórki, można oczywiście ją usunąć i zrobić małe kanapeczki dla dziecka bez skórki. Idealnym pomysłem na podawanie dzieciom chleba jest podawanie chleba z wędlinami. Oczywiście najlepiej taka wędlina, która jest samodzielnie wykonana, tak jak robią to ciocie tutaj w żłobku w Lublinie.
I tutaj widzisz przykład takiej wędliny z tak zwanej własnej produkcji żłobka. Jest to najpierw marynowany w różnych ziołach i przyprawach schab, a później upieczony w piecu konwekcyjno-parowym. W domu może być to zwykły piekarnik. Przekierowanie do filmu z instrukcją zrobienia takiego schabu widzisz w prawym górnym rogu na górze. I kanapki z takim mięsem bardzo smakują dzieciom. A kanapki dla dzieci można również podawać ze zdrowymi tłuszczami, na przykład pastą z rozgniecionym awokado i jajami, pastą z sera tartego i jaj lub innymi produktami bogatymi w białko, na przykład z humusem.
Pomysłów na kreatywne kanapeczki dla dzieci jest bardzo wiele. Można podawać dzieciom mini kanapeczki z tartymi warzywami, jak na przykład z cukinią.
To teraz ja, ja powiem. Dzieciom w wieku żłobkowym dla ich zdrowia lepiej podawać pieczywo razowe i pełnoziarniste.
Zgadza się, bardzo dobrze podsumowane. Powiem nawet więcej. Regularne spożywanie pieczywa razowego i pełnoziarnistego w wieku dorosłym może zapobiegać cukrzycy typu drugiego i nawet niektórym nowotworom.
No nie ma problemu. Przecież nasz test sensoryczny w żłobku pokazał, że dzieci chętnie jedzą każde pieczywo, w tym pieczywo razowe.
No właśnie, drodzy rodzice, żadne pieczywo nie jest trujące, natomiast biorąc pod uwagę korzyści zdrowotne, podawajcie dzieciom pieczywo razowe i pełnoziarniste. Przyniesie ono więcej korzyści dzieciom.